Dzień dobry w nowym vlogu. Nie wiem, co się dzisiaj ze mną stało, ale obudziłam się o czwartej, jest już piąta trzydzieści, ja nadal nie mogę usnąć, kręcę się, zasłoniłam nawet rolety, rolety, yy, zasłony zaciemniające, żeby spróbować usnąć, ale kręcę się i nie mogę usnąć, więc uznałam, że wstanę. Zobaczę, co mam na śniadanie dzisiaj z cateringu. Dzisiaj zaczynam nowy catering na trzy najbliższe dni, więc zobaczymy, co mam na śniadanie. Może coś zjem i może usnę potem. Więc już od rana zabieram Was ze sobą i witam o godzinie piątej trzydzieści w nowym vlogu. Zaczynamy dwudziesty tydzień. Połowa ciąży za nami. Także zapraszam na śniadanie. Jak się obudziłam o tej czwartej, to akurat przynosili catering, bo słyszałam, jak otwierali domofonem klatkę, więc wzięłam go od razu i załadowałam do lodówki. Zobaczymy, co tu mamy. Na śniadanie kanapki, na drugie śniadanie mamy koktajl z kiwi. E, co potem? Obiad, ryba z pęczakiem i kolesławem. Na podwieczorek mm, sałatkę makaronową z pieczoną cukinią. Ciekawe, czy to będzie dobre. I kolacja na słodko, ryż z truskawkami i sosem waniliowym. No ciekawe, ciekawe. Zobaczymy. A, i też wzięłam wodę, wodę. <laughs> Też wzięłam dietę dla mam. Eee, Fit Mama to jest pięć posiłków, dwa tysiące kalorii i do diety dla mam dodają wodę, co jest fajne, żeby dbać o nawodnienie. Więc też codziennie przez trzy dni będę dostawała butelkę wody. Więc skosztuję śniadania i zobaczymy. Kto to już stuka o godzinie szóstej rano? Do tego mam jakiś dip jogurtowy eee, z pesto bazyliowym miksem sałat z oliwkami. Dobra, może sobie dodamy ten miks sałat do środka.
Mm. Bardzo smaczne. Oczywiście Natalia dostawiła pomidory, bo nie lubi. Ale pesto super. Pesto z mozzarellką to jest też coś, co my jemy normalnie, tylko z kurczakiem też zazwyczaj. Trochę sałaty do tego, taki dip. W sumie spoko. Witam się z Wami kilka godzin później. Udało mi się usnąć. I Boże, jak ktoś krzyczy na dworze. E, I mamy już godzinę dziewiątą, więc może zjedzenie połówki śniadania miało sens. I pomogło mi usnąć, ale przysnęłam, jest dziewiąta, więc wstaję. Robię sobie kawę zbożową i dokończam śniadanie, bo jestem głodna. I zaczynamy dzień. Trochę porannego powietrza z moimi kwiatkami. I można iść robić kawę. Pokazałam Wam rano, jak jem. Trochę nieostro, nieostre nagranie, ale teraz pokażę Wam, jak to wygląda <clears throat> przepraszam, na talerzu. Tu zrobiłam sobie kawkę, wzięłam też drugie śniadanie. Ale te kanapeczki tak, w środku jest pesto, wrzuciłam sobie mozzarellkę, zagrzałam to, żeby było ciepłe. Dorzucę sobie ten miks sałat i będę maczać w tym dipie. No a pomidory niestety zostaną. No, szkoda, że nie mam jeszcze jednej takiej kanapeczki teraz, bo jestem głodna, ale rano też byłam, więc dlatego biorę od razu do tego drugie śniadanie. Gorąco były promocje. Jest promocja na czereśnie, więc zaszłam sobie po siłowni, żeby trochę owoców zjeść, a przy okazji skusiłam się na loda i wracam do domu.
Wróciłam z zakupów. Ach, ich już tutaj nie widać. Tam też nie. <laughs> Ale nic praktycznie nie nagrywałam, yy, bo skupiłam się na po prostu zakupach. Yy, chciałam czym prędzej je zrobić i wrócić do domu. No zeszło mi się tak półtorej godziny, żeby oblecić yy, giełdę i Biedronkę, więc nie jest źle. Yy, zniosłam już wszystko do domu, ale muszę najpierw zjeść śniadanie, zanim będę to wszystko rozpakowywać, więc ja siadam, odpalę sobie telewizję do tego i idę szamać śniadanie. Dzień dobry w niedzielę. Muszę być trochę ciszej, bo Krzysiek jeszcze śpi. A ja idę posiedzieć na balkonie. O, jeszcze księżyc widać. Dobra, teraz czas na mały update, bo chwila relaksu była. E, od piątku popołudnia praktycznie nic nie nagrywałam, wczoraj też nic, z tego względu, że Krzysiek wrócił już w piątek, więc resztę dnia, jak i całą sobotę chciałam spędzić z nim i nic nie nagrywać, nacieszyć się tym, że wrócił. Stąd też dopiero widzę się z wami w niedzielę. E, dzisiaj też będzie taki chillowy trochę dzień. Pojedziemy Na wieś. Krzysiek musi motocykl wyczyścić. Może się ze znajomymi zobaczymy. Pójdziemy na budowę pewnie zobaczyć, co się w domu wydarzyło. I zobaczymy, co jeszcze dzisiejszy dzień przyniesie. Więc jeszcze chwilę posiedzę sobie na balkonie i zaraz idę robić śniadanie. I kolejny dzień zleciał praktycznie bez nagrywania niczego tutaj do weekly vlogów, czyli w sumie prawie przez cały weekend nic nie nagrałam, ale to z tego względu, że cieszyliśmy się sobą, powrotem Krzyśka do domu, spędzaniem czasu z bliskimi, e, więc dzisiaj też w sumie w końcu nie dotarliśmy na budowę, ale spędziliśmy całe popołudnie z rodziną, więc chcieliśmy tymczasem się nacieszyć, nic nie nagrywać i po prostu pobyć wspólnie ze sobą. Krzysiek sobie wyczyścił motocykl, teraz przejechał się z kolegami, e, znaczy jest teraz z kolegami, jeździ sobie po Warszawie. Dlatego ja odpoczywam i relaksuję się w mieszkaniu. E, poszukuję jakiegoś filmu na Netflixie do obejrzenia, ale na razie, przepraszam, przeglądam sobie wszystkie zaległości z YouTube'a. Więc e, tak, ja się relaksuję, odpoczywam yy, i no ten weekend był nudny, w sensie nudny pod względem ujęć, które pojawią się we vlogu, ale mamy jeszcze dwa dni mm, tego vloga, więc myślę, że coś na pewno skleimy fajnego i fajna pamiątka z tego tygodnia też będzie. Ja uciekam dalej relaksować się, oglądać sobie telewizję, a yy, później nie wiem, czy się odezwę, podejrzewam, że nic ciekawego się już dzisiaj nie będzie działo, więc yy, do usłyszenia jutro.
Ładnie.
Ten pokój gościnny jest wyjątkowo duży, mam wrażenie. Myślałam, że będzie mniejszy. No a tu jest faktycznie fajne miejsce na zabudowę całej szafy.
No. Tylko aż za duża ta szafa. Chociaż nie no, mamy tutaj dotąd na dół.
Nie.
No. Jeśli się to zabudowuje.
No i ten pokój będzie ciemny.
No ale nic z tym nie zrobimy.
Znajdź drugiego. Jest tam gdzieś w okolicy?
Zaraz.
No chodź. Chodź. Leksio. No i co teraz? Co robimy? Nie wiem, mogę...
Idziemy dalej?
Jeszcze ostatni raz mogę mu rzucić. Tyle.
Ale czym?
No patykiem. Co to jest przyniósł?
A weźmiesz patyk skądś?
Chodź, Aleksiu. Aleksiu, trzymaj. No trzymaj. No zobacz. On nie jest zainteresowany jedzeniem.
No nie jest.
Nie no, za, za dużo tutaj rzeczy się dzieje.
Ale aż dziwne.
No to tam wlazi. Nie? Chodź.
Dzień dobry, w ostatni dzień tego vloga. Mamy już po godzinie szesnastej, a ja jeszcze tak naprawdę nic nie nagrałam, dopiero teraz Wam się pokazuję. Eee, nagrywam to też drugi raz, bo przed chwilą ujęcie, które zrobiłam, pokazywało na krzesło obok, na którym wiszą ubrania i moje staniki, bielizna. Eee, więc nagrywam się jeszcze raz, ale miałam dosyć intensywny poranek, to znaczy taki pół na pół. Krzysiek dzisiaj wracał do biura, więc rano szykowaliśmy go do biura, wspólne śniadanie, ogarnianie się i tak dalej. Pojechał, ja sobie dokończyłam jeden z miniseriali Kalejdoskop. Bez szału, spoko, ale wydaje mi się, że fajnie obejrzeć. Więc po takim krótkim relaksie dokończającym jeden z seriali usiadłam do komputera ogarnąć rzeczy finansowe, bo musiałam ogarnąć finanse budowlane, jak i finanse domowe, pospisywać wszystko, ogarnąć paragony, które mamy, i za to się zabrałam. Dodatkowo z budową też ogarniałam pod wycenę okien, em, które okna mają jakie być, które uchylne, które otwierane, które rozsuwane, które w ogóle e, nie otwierane, więc to też ogarniałam tak, żeby wysłać mm, do wyceny okien. E, jeszcze skonsultuję to potem z Krzyśkiem, czy mój sposób myślenia, które okna powinny być jakie, odpowiada temu, co on też miał w głowie. E, także no, ja sobie papierkowo ogarnęłam dosyć sporo dzisiaj z rana. Dodatkowo też na Vinted powystawiałam brakujące elementy. W opisie wrzucę Wam moje Vinted, jakbyście chcieli zobaczyć, co sprzedaję. Mam tam zarówno damskie, jak i męskie rzeczy, bo też sprzedaję niektóre um, garnitury Krzyśka, jakieś jego ciuchy, które już na niego nie pasują, e, bądź w nich nie chodzi, więc podlinkuję Wam na dole moje Vinted, gdzie możecie znaleźć te wszystkie rzeczy.
Ja teraz biorę się za posegregowanie tych wszystkich paragonów, które tutaj mam. Ogarnęłam się na szybko. Wrzuciłam pierwsze lepsze ciuchy na siebie i lecę na chwilę do sklepu. Muszę kupić chleb, ale też kapsułki do prania i wypłacić kasę z bankomatu, więc lecę ogarnąć te parę rzeczy i wracam. Mam ambitne plany na popołudnie, czyli planowanie sobie kontentu i planowanie sobie najbliższych dni.